Stadion w Lądku był miejscem zmagań prawie pięciuset strażaków ochotników z naszego regionu. Ci spotkali się podczas dwunastych powiatowych zawodów sportowo-pożarniczych. W sumie wystartowały czterdzieści dwie drużyny męskie i sześć żeńskich. Rywalizacja odbyła się po dłuższej przerwie spowodowanej pandemią.
A na bojowych ćwiczeniach dolany lądek, kazanie pałeczki,
Jej uczestnicy do wykonania mieli dwa zadania, które musieli ukończyć w jak najkrótszym czasie.
Są to dwie konkurencje, ćwiczenie bojowe oraz sztafeta pożarnicza. Ćwiczenie bojowe polega na tym, aby skończyć ćwiczenie w ciągu trzech minut. Sztafeta bojowa, przebiegnięcie trzystu pięćdziesięciu metrów wokół stadionu, również z zaliczeniem przeszkód.
W obu kategoriach najlepsi okazali się gospodarze, którzy już od jakiegoś czasu zdominowali powiatową rywalizację. Jak tłumaczą, na końcowy wynik, który zapewnia wygraną, składa się wiele czynników.
No myślę, że wszystko jest ważne. No, jednak zacznę od zaplecza, bo to jest jednak bez zaplecza chyba nic z tego. Także kompletnie wszystko, od tych osób, których nawet może nie widać, naprawdę to wszystko musi całość jakoś być spięte i wtedy można mówić o jakimś sukcesie, tak? No, muszą być chętni, wiadomo, zawodnicy i tak dalej, motywacja. No, myślę, że naprawdę wszystko jest istotne, nie tylko tam to, co widzimy na efekcie końcowym.
Tego typu zawody to dobra okazja, żeby sprawdzić swoje możliwości, które mogą przydać się podczas akcji.
i wystartowały. Tor pierwszy.
Rywalizacja oczywiście jak najbardziej między strażakami, ale jest to również moment na sprawdzenie swoich możliwości fizycznych oraz obycia ze sprzętem pożarniczym, które takie odbycie z podstawowym sprzętem pożarniczym do armatury wodnej procentuje w trakcie podstawowych działań ratowniczo-gaśniczych.
Nie chodzi jednak tylko o rywalizację, a o wspólne spotkanie i integrację.
Oprócz rywalizacji myślę, że łączenie tej społeczności lokalnych, nie tylko gminnych, ale całych tych powiatów. Myślę, że właśnie jest okazja, żeby się spotkały te drużyny, jakoś nawiązały więź. Ta akcja dla Tymka, która też jednoczy, myślę, tutaj wszystkie drużyny. Mamy wspólny cel, myślę, że ta pasja też łączy. I tak fajnie, fajna atmosfera, w której można sobie tutaj razem poprzebywać.
Dokładne wyniki zawodów znajdziecie na naszej stronie. Ich zwycięzcy wezmą udział w zawodach wojewódzkich, które rozegrane zostaną w przyszłym roku.